Cześć, tu Bartek z Road Racing kropka p l. Trafiła mi się okazja sfilmowania w jednym miejscu dziewięćdziesiąt procent kolekcji dwa tysiące dwudziestego drugiego B M C, mając swoje ręce na tych pięknych maszynach. Jedziemy od tematu roweru Aero. Dokładnie w tym malowaniu jest też rower B M C u nas w Road Racingu, to rower Łukasza. Tu jest rower w moim rozmiarze, pięćdziesiąt jeden w B M C, czarna rura matowa u góry, reszta w połysku takim czerwonym. Mostek i kierownica to dwa osobne elementy. Kierownica oczywiście aero, mostek w standardzie I C S, czyli przewody zintegrowane pod spodem. Sztyca mocowana na jedną śrubę tutaj, jeśli chodzi o, o regulację tej śruby, tej pochylenia siodełka. Tutaj to wiadomo, mamy mocowanie pod spodem. Cóż, jedna z maszyn aero na rynku, które się wyróżniają podejściem do samej kwestii aerodynamiki, ten wyróżnik to to pudełko tutaj, ten box, który jest pewnie, jak się domyślam, jeśli chodzi o U C I, niedozwolony na wyścigach organizowanych zgodnie z zasadami U C I, ale dla amatorów jest dopuszczony, poprawia aerodynamikę. Jest też toolboxem w miejscu innym niż tutaj pod siodełkiem. Także ten konkretny egzemplarz wyposażony jest w grupę SRAM Rival, z tego co widzę, tak, czyli napęd dwunastkowy od SRAMa, karbonowe koła C R D pięćset jeden o profilu pięćdziesiąt milimetrów, opony Vittoria Corsa sportowe, dwudziestki piątki. Cóż, taki rower waży trochę powyżej ośmiu kilo, jeśli chodzi o masę tego roweru. No, prezentuje się jak B M C, czyli bardzo schludnie. Jest nastawiony typowo na aerodynamikę. Ma dosyć agresywną geometrię. Ten rower w ofercie B M C to, to jest rower, który ma najbardziej, najbardziej, najniższy współczynnik stack do reach. Nie Team Machine, tylko ten rower. I, i na ten rower decydują się osoby, które nastawiają się na szybkość. Nie jest to jakiś, no jest to rower trochę cięższy oczywiście, to profile rur są inne. Tu jest akurat dosyć ciężka grupa. Mamy tutaj, mam za sobą dwa jeszcze egzemplarze, które chyba są na innym osprzęcie. Nie widzę z drugiej strony tego drugiego, wszystkie trzy są na SRAMie. I to jest propozycja do takiego jazdy po płaskim, po hopach nie za dużych. No tutaj aerodynamika gra ogromną rolę, sztywność tego roweru i jednocześnie komfort, bo to jest rower fajnie tak ustawiony na troszeczkę większej bazie kół, także nie jest to rower jakiś super nerwowy, łatwo nad nim stosunkowo zapanować.
I to jest propozycja Aero od B M C. Siodełko to Fizik, kolejna iteracja siodła z krótkim nosem i otworem ulżeniowym. Jest tych siodeł teraz cała masa na rynku. Jak pamiętamy, całą tą modę rozpoczął Specialized. Ok, przechodzimy do następnego roweru. Mamy tutaj już kolejny rower. Jest to B M C Team Machine S L R zero jeden w wersji na Shimano Dura-Ace, czyli najwyższa specyfikacja ramy. Ona tam waży około osiemset dwadzieścia do trzydziestu gramów. Leciutki oczywiście adekwatnie widelec, zintegrowany kokpit B M C w charakterystycznym kolorze. Jakie te kokpity, jaki ten kolor, kokpit, tak jak te kokpity są malowane ostatnimi czasy przy tym modelu. Nowoczesna grupa od Shimano. Pierwszy raz mam ręce na klamkach najnowszego Shimano. No, jest wygodnie, nie jest źle. Siodełko oczywiście od Fizika. Koła w tym modelu to D T Swissy. Widzę, że rower ten ma dwa różne koła, to jest ciekawostka, bo model na Dura-Ace, z tego co pamiętam, to był właśnie na takich kołach wypuszczony. Mont Chasseray D T Swissa, a to jest koło o wyższym profilu. Także jest tutaj drobna niespójność. Już przekręcimy korbę tak, jak być powinna. Mamy tutaj rozmiar pięćdziesiąt cztery, czyli trochę za duży byłby to rower na mnie. Jest to rower zoptymalizowany aerodynamicznie. To jest odpowiednik T C R-a w Giancie, S L siedem Tarmaka, Cannondale'a Super Sixa Evo, tego typu rowerów Meridy, z kultury. Tego, te rowery grają wszystkie w jednej lidze. Są to rowery do ścigania się, ale z poprawioną aerodynamiką. Na czym ta poprawa aerodynamiki polega? Zobaczcie na kształt dolnej rury. Pięknie tutaj zaoblona rura, czyli tam, gdzie powietrze wpada z koła, mamy nie jakąś twardą przeszkodę, tylko delikatny aerodynamiczny profil. Podobnie widelec. Jest on tak wyprofilowany, żeby strugę powietrza kierować obok tej rury. To jest charakterystyczne w profilu tego widelca w B M C. Jest to rower jak, y, sztywny. Y, B M C deklaruje tutaj wzrost sztywności w stosunku do poprzedniego modelu. Ten, ten model jest aktualny od dwóch lat, także mówimy o tym tam dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty porównując. Co dalej? Opony to Vittoria czy Pirelli? Zobaczymy. Zobaczymy, co my tu mamy. Vittoria Corsa. A tu jest właśnie od nowego zestawu P zero Pirelli. Jeździłem na tych oponach. Sami wiecie, jak to się skończyło. Okej, cóż, mamy tutaj rower, który no, w tej wersji wyposażeniowej kosztuje powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych. Są to drogie rowery, taka jest prawda na temat tej marki, ale no, płaci się za dosyć wyjątkowe podejście do sprawy.
Za, za po prostu próbę podjęcia się zrobienia roweru i lekkiego, i aerodynamicznego, czyli nie ma kompromisów, nie ma zgody na to, żeby rower był ciężki, rower ma być lekki, rower ma być szybki, no i w coś takiego B M C idzie z tym konkretnie modelem. Yy, malowanie, jak to w B M C, wykończenie ramy na najwyższym poziomie. Yy, pięknie jest to zrobione, lakier z bliska wygląda naprawdę dużo lepiej niż w katalogu. Yy, jest tutaj taki delikatny glitter, tu mamy więcej matu, tu mamy połysk. Wygląda to wszystko razem bardzo yy, atrakcyjnie. Yy, konkurencja w tym przedziale rowerów jest naprawdę miażdżąca. Yy, tu każdy producent ma coś od siebie. Jest i Trek Emonda, jest S L siedem, yy, jest Orbea Orca, yy, jest Giant T C R, jest Merida Scultura, jest tego naprawdę dużo i każdy producent twierdzi, że jego rower jest najlepszy. Jaka jest prawda? Prawda jest gdzieś po środku, bo to po prostu geometria tego roweru musi Ci przypasować, musi Ci przypasować jego charakterystyka jazdy i wtedy będziesz naprawdę zadowolony z tego roweru. Powiem szczerze, że ym, widziałem tą kierownicę w większym trochę rozmiarze w B M C Łukasza. Ym, chwyt u góry mógłby być trochę głębszy, byłoby to wtedy wygodniejsze, ale rozumiem, że tu też chodziło o niską bardzo wagę tego roweru, także w taki sposób zostało to yy, skonstruowane. Tak jak mówię, te koła są standardem dla tego roweru. To widać też po oponach. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku B M C współpracuje z Pirelli. Ok, jedziemy dalej. Ok, dalej jesteśmy w rodzinie rowerów szosowych B M C. Przede mną Road Machine. Road Machine jest bardzo popularnym rowerem w B M C. Jest to taka uniwersalna maszyna. Fabian Cancellara na nim się pokazuje obecnie, już po karierze. Cóż, jest to rower, który posiadałem. zero jeden Road Machine'a miałem przez dwa lata, jeździłem na nim, więc co nieco o nim wiem. Są tutaj jakieś możliwości mocowania różnych rzeczy na długodystansowe wyprawy. Powiem szczerze, bardzo tego nie lubię w szosowych rowerach. Albo szosa, albo gravel, zdecydujmy się. Natomiast cała reszta w Road Machine jest fajna. Nie jest to rower tak sztywny, tak eksplozywny jak Team Machine, ale jest to rower, który jest mimo wszystko jak na Endurance'a żwawym rowerem. Ma delikatniejszą geometrię, troszkę większą bazę kół, trochę łagodniejszy kąt główki, minimalnie. Jest on wyposażony tutaj w grupę SRAM Red AXS, także jest to kolejna ekskluzywna propozycja. Koła to Envy trzy cztery, jak się domyślam, tak patrząc po obręczach. Siodło to znowu Fizik, ten z, duż, z dużym otworem takim ulżeniowym. Zintegrowany kokpit, ale całościowo, czyli nie I C S, gdzie osobno jest mostek, osobno kierownica, tylko integracja pełna, najwyższy model kokpitu, najlżejszy. Rower jest w odczuciach bardzo lekkim rowerem. Mamy tutaj taką propozycję koloru navy, niebieski taki żarówiasty.
Klamki SRAMa bardzo fajne pod ręką, większe od Shimano mimo wszystko. System zmiany SRAMa jest już w większości z Was znany. Jest to logika, która wielu osobom się podoba, ja też ją lubię, nie ukrywam. Bardzo szerokie opony Vittoria Corsa Control, tak na oko patrzę, tak jest. To są chyba trzydziestki albo jeszcze lepiej. A, nie widzę teraz, nie będę tego szukał. W każdym razie szeroka felga Envy dodatkowo rozpycha tą oponę. Prezentuje się to tak, jak widzicie. Rowery Endurance są popularne nie bez przyczyny. Jest to najwygodniejszy sposób, żeby śmigać na szosie i to śmigać szybko. To nie ma, to nie spowalnia w dużym stopniu. Oczywiście na rowerze aero, jak zrobisz to samo kółko z tą samą mocą, będziesz trochę szybszy, przecież to musi działać. To by było bez sensu, gdyby to nie działało. Natomiast no, nie każdy ma zamiar się mierzyć z P R-ami codziennie i na codzienną jazdę taki everyday bike na szosę to taki road machine. Zdecydowanie najprędzej się w nim odnajdziecie, też troszeczkę wyższy stack, jak widać. Yy, reach krótszy troszeczkę, no to wszystko jest w tą stronę zrobione, żeby było wygodnie. Yy, I z tego słyną B M C Road Machine, które są bardzo ważnym rowerem w ofercie B M C. A teraz przechodzimy do kolekcji gravelowej. To propozycja B M C, e, jeśli chodzi o rowery gravelowe. E, U R S, e, wyposażony w SRAMa Force A X S z jednym blatem. Mm, Propozycja na gravel. Ym, Mamy tutaj dwa rowery. Jeden to jest L T wersja z amortyzacją z przodu. Drugi rower to ten tutaj. Yy, oczywiście tu amortyzacja z tyłu jest w obu tych rowerach. Taki elastomerek wsadzony, żeby delikatnie tłumić te, yy, drgania. Yy, bardzo ciekawa propozycja, yy, od tej marki, nie szablonowa, nie idzie jakby za trendem niestosowania tego typu rzeczy, raczej idzie w to, żeby delikatnie zamortyzować ten rower i w ten sposób jest to, e, urządzone. E, tu jest nawet Red, a nie Force, czyli jest to wy-, jakiś bardzo wysoki model. E, I, i cóż, nie jest to rower ciężki. Zobaczmy jeszcze. No, nie jest źle. Jak na gravela jest ok, naprawdę. Tym bardziej, że jest to bardzo, yy, że tak powiem, wysoki model. Mamy tutaj karbonowe koła. Chcę zobaczyć jakie. Yy, karbonowe koła Envy, yy, krótki mostek, szeroka kierownica, duża flara, typowy gravel od tej strony. Yy, kolor taki malinowy. Tutaj te otwory rozumiem, to jest gravel, to jest ich miejsce, rozumiem to jak najbardziej. Jest, nie ma specjalnych mocowań na widelcu. Widelec jest fajnie pomalowany, kontrastująco do ramy. I to jest propozycja na gravel od B M C. Ja zimą zajmowałem się filmami, które omawiały całe serie rowerów.
Gra-, geometria tych rowerów jest naprawdę sportowa i tutaj jakby B M C jasno stawia, to ma służyć rozrywce takiej w kierunku sport, y, i do tego jest ten rower przeznaczony. Lekka, sportowa maszyna, dobrej klasy, bardzo wysokiej klasy koła, w ogóle drogi rower, bo, y, jak widzicie, y, jeśli chodzi o osprzęt, to też tutaj nie ma kompromisów. Y, Jest to mie-, jest to taki, taka mieszanka, bo tu mamy X X jeden A X S-a, y, Reda manetki, y, i w ten sposób sprzęt, osprzęt A X S-a daje się miksować bez problemu, to jest jego wielka zaleta. Y, i tak to tutaj wygląda. Także malinowy, y, U R S od B M C, maszyna, która się na pewno wyróżnia na rynku, nie ma takiego roweru drugiego, który blisko tego roweru jest. Ym, nie każdemu to odpowiada, mówię z góry. Nie, nie każdy tego ro-, tego rodzaju rower będzie cenił. Yy, Niektórzy wolą inne konstrukcje, jest wiele innych udanych graveli, ale jest ten rower charakterystyczny. To jest jego zaleta największa. Nie pomylisz go z niczym innym. Jest jeszcze wersja L T, której nie będę tu osobno przedstawiał. Różni się tym, że ma dziesięć milimetrów skoku z przodu, yy, i to jest jego główna cecha wyróżniająca. Ok. Przechodzimy do M T B. Co my tu mamy? Two Stroke od B M C, rower M T B, takie podstawowe M T B w sensie nie podstawowe, bo to jest bardzo elegancki rower, ale chodzi o bardziej o geometrię, czyli rower z widelcem z przodu. Mamy tutaj bezprzewodową przerzutkę G X-a od SRAMa, A X S-a. Mamy blokadę tutaj w manetce tego widelca. To jest seat od Rock, od RockShoxa. Piękne malowanie, ale to piękne, naprawdę mi się podoba. Lubię, jak y, rowery są robione z rozmachem i tutaj tego na pewno nie brakuje. Y, aluminiowa kierownica, aluminiowy króciutki mostek. Y, sztyca to jest produkt karbonowy, podobna jak stosowane w rowerach szosowych, tylko zero offset. Y, Fizika siodło, y, kółka, y, hamulce oczywiście y, y, tarczowe od SRAMa i mamy, tak wygląda two-stroke. No jest to podstawowy rower do M T B, w sensie pod-, nie podstawowy w sensie bazowy, tylko podstawowy w sensie konstrukcji, że jest to prosta konstrukcja sprawdzona przez wiele lat, mająca swoje zalety, chociażby niższe koszta utrzymania takiego roweru i serwisu widelców. Kolor tego roweru robi naprawdę spore wrażenie. Ładne opony z Tanwallem na wyposażeniu. Co tu za opony są założone? To są prawdopodobnie Vittorie. Tak, Vittorii opony. Taki troszeczkę bardziej agresywny bieżnik. Poradzą sobie w każdym terenie. I tak się prezentuje Two-Stroke od B M C.
Cóż, został nam ostatni rower dzisiaj, Four Stroke, jego zostawiłem na koniec, full od B M C, bo jest to rower, który ma swoją historię już. Oj ma! I ostatni rower, yy, rower specjalny. Historia z nim jest taka. Ostatnie Igrzyska Olimpijskie w cross country mężczyzn wygrał yy, Pidcock, czyli kolarz Ineosa, yy, który na co dzień jeździ Pinarello, a na Igrzyska Olimpijskie, jeśli chodzi o fulla, no miał pełen wybór, mógł wybierać co chce.
Tom.
Wszystko jedno, co on by tam wybrał, rower by mu przyszykowali, sfitowali, miałby rower gotowy. Wybrał B M C i na tym rowerze zdobył złoty medal yy, na olimpiadzie w cross country. Dokładnie ten model yy, Four Stroke yy, zero jeden. Yy, tutaj widzicie go w takim zielonym malowaniu, w glitterze takim konkretnym. Yy, mamy tutaj bezprzewodową znowu grupę od Srama, hamulce Srama, yy, widelec yy, przedni Fox, ale wygląda po grubości rury na trzydziestkę czwórkę i damper również Foxa. Prezentuje się zjawiskowo, jak ogólnie rowery B M C są ładne. To jest coraz częściej trend, że firmy rowerowe no nie, nie, nie karzą swoich klientów brzydkimi rowerami, tylko starają się, żeby te rowery wyglądały, żeby te rowery miały swój styl i smak. I ten rower to ma. Ja nie wiem, jakbym się odnalazł z taką manetką, pewnie to nie jest żaden problem, ale nigdy na czymś takim nie jeździłem. Wygląda ten rower naprawdę fajowo. Zobaczymy jak... I zobaczmy. No jest bardzo lekki. To jest naprawdę lekki rower, no ale co tu ma ważyć, że tak powiem. Koła od D T Swissa. Sama geometria tego roweru jest, nie jest to taka typowa geometria progresywna. Ten kąt główki nie, chociaż ja wiem, może i jest. W każdym razie rower od B M C no, ma swoje wielkie zasługi. Konstrukcja tylnego trójkąta jest dosyć nietypowa. Tu jest takie jeszcze wzmocnienie. I oczywiście dodatkowych punktów obrotu tu na widelcu nie widzimy, to jest jednozawiasowy układ. Natomiast no, jest tutaj taka, takie ewidentne wzmocnienie tego układu po tej stronie. Jest miejsce na jeden koszyk, to jest mały minus, jeśli chodzi o, o B M C. Orbea ma i te, te rowery generalnie, które mają tłumik u góry, mają tego miejsca więcej. Karbonowa, lśniąca się kierownica, króciutki mostek od B M C i układ blokowania, który jak widzę blokuje i przód, i tył. Bardzo prosty temat, całkowicie zablokowany, całkowicie, a trzy pozycje, to jeszcze lepiej.
I tak się ten rower prezentuje. W ten krótki sposób miałem okazję pokazać Wam dziewięćdziesiąt procent propozycji od B M C. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcjach. Jak widzicie, staram się dla Was, żeby w miarę swoich skromnych możliwości coś ciekawego dla Was nakręcić i pokazać. Trzymajcie się. Ja tymczasem jadę z kolegą na objazd trasy bike maratonu. Zobaczymy, jak tam to wszystko wygląda. Później będę podejmował jakieś decyzje, co z tym dalej robić. A tymczasem idę jeszcze szybką kawkę wypić i spadam. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.